Witajcie! Na wstępie chciałbym wam powiedzieć, iż wraz z opublikowaniem tego odcinka zaczynamy sezon drugi rowerów moich widzów. Także czekam na wasze zgłoszenia, nadsyłajcie zdjęcia swoich sprzętów. W tej serii z odcinkami nic się nie zmienia, warunki zostają te same. Są one mega proste, a po więcej zerknijcie po prostu w opis. Jeszcze dodam jedną rzecz, jeżeli nie chcesz słuchać jeszcze 30 sekund wstępu, to przewiń sobie ten odcinek o kilkanaście sekund do przodu. A dzisiaj długo wyczekiwane zamknięcie sezonu pierwszego. Wyłoniłem top 10 najlepszych rowerów ze wszystkich 10 odcinków pierwszego sezonu serii Rowery moich widzów. Musiałem na nowo przewertować ponad 180 zgłoszeń z rowerami i wybrać te najlepsze. Udało mi się, no i zaraz zobaczycie wszystkich wybrańców. Znaleźć się wśród 10 najlepszych nie jest łatwo, ale jak widzicie, nie jest to niemożliwe. Tak naprawdę są tu rowery tańsze, no i droższe, bo jak wiecie, nie cena się tutaj liczy. Osoby oglądające mnie na co dzień wiedzą, iż w serii z rowerami moich widzów i innymi seriami z widzami liczy się inwencja twórcza i zaangażowanie, a nie to, jak dobrym i drogim sprzętem dysponujesz. Nie mam zamiaru szufladkować ludzi według zasobności portfela. Jeżeli jesteś nowy na kanale, zerknij sobie w opis, tam masz wszystkie informacje. Jeżeli jesteś stałym widzem i oglądałeś wszystkie odcinki sezonu z rowerami, to ten odcinek może być dla Ciebie powtórzeniem tego, co zostało już pokazane, ale przynajmniej zerknij, kto wygrał całą serię pierwszą. Powiedzcie również w komentarzu, kto według Was powinien wygrać ten odcinek. A teraz przechodzimy do oglądania. Miejsce 10. Jest Olaf. Olaf, pozdrowienia dla Ciebie. Olaf wysłał nam swój rower, jego oczko w głowie. Rower typu hardtail. Model ramy to Pro Mat Bico na Amorze RockShox XC30. Rama jest z 2013 roku. Obręcze 26, opony z 2018 roku. Kierownica o rozmiarze 720 mm. Rowerem jeździ się po prostu cudownie. Jest dopieszczany po każdej jeździe i serwisowany. Ma on za sobą kilka uszkodzeń i wymianę części, w które trzeba było włożyć sporo pieniędzy, także włożono w ten rower niesamowicie dużo pracy. W mojej opinii jedne z najlepszych zdjęć tego zestawienia, ale oglądajcie do końca, mam nadzieję, że kilka rowerów zaskoczy Was. Miejsce 9. Kolejną osobą jest Jakub. Jakub, pozdrowionka dla Ciebie. Rowerem dziennie Jakub pokonuje około 5 km do jego szkoły. Rower posiada od 3 lat, jest z niego bardzo zadowolony, jest on w bardzo dobrej kondycji wizualnej, jak i technicznej. Jest eksploatowany tylko z oryginalnymi częściami. Tylna opona jest mocno starta, była wymieniana jeden raz. Na rowerze lubi robić proste sztuczki oraz eksperymentować oraz wyjeżdżać nim na świat. Aby wykonać te zdjęcia, które teraz widzicie, Jakub przemierzył aż 15 km.
Liczy on na dużą ocenę. Na końcu napisałeś, że nazwa roweru to Cross Esprit 710 na 21-calowych kołach. Oczywiście to, że wyjechałeś w teren, to jedno, bardzo to doceniam. Niemniej druga sprawa to to, że zdjęcia są bardzo piękne. Fajny krajobraz, a to bardzo doceniam. Zobaczcie sobie w opisie pod tym filmem, co powinno znaleźć się na zdjęciach oraz przeczytajcie ten opis dokładnie, tam macie informacje na temat, jak znaleźć się w odcinku i tak dalej. Miejsce ósme. Kolejną osobą jest Mateusz. Mateusz, pozdrowienia dla Ciebie. Mati wysłał nam prawdziwe bydle. Jest to Fat Bike z roku 2017. Rower został zakupiony pod koniec sierpnia 2017 roku, cena to około 1300 zł. Był na promocji z 2,5 koła ze względu na zarysowania, więc postanowił go kupić. Rower jest na felach 26 cali, szerokość kół to 13 cm. Rower posiada 7 przełożeń. Rowerem bardzo fajnie się jeździ mimo dużego promienia skrętu i dużych opon. Po piachu, błocie i lesie idzie się dosyć sprawnie. Rower był niedawno w serwisie, bo niestety urwała się oś suportu. Jest godny polecenia, świetnie sprawdza się w trudnym terenie. Fat podczas jazdy po asfalcie jest głośny, przez co nieraz miał sytuację, w której ludzie odwracali się i patrzyli, czy czasem nie jedzie traktor. Tutaj Mati dodał jeszcze, że dodał mnie na snapie oraz dołączył do grupy na Facebooku. Bardzo fajnie. A ten rower tak naprawdę zrobił na mnie wielkie wrażenie. Na live stwierdziliśmy, że gdyby miał kolizję z pojazdem samochodowym, prawdopodobnie z auta nic by nie zostało. Miejsce siódme. Kolejną osobą jest Miły, to jest jego pseudonim, a dla Ciebie serdeczne pozdrowienia. Model jego roweru to SLM 4.0. Jest on sprowadzony z Niemiec. Sprowadził go w ubiegłe wakacje i jak widać na zdjęciach używany był w różnych warunkach klimatycznych. Jeździ nim praktycznie codziennie i nie da się nim praktycznie nic złego powiedzieć. Służy do jazdy po lasach, jak i po mieście. Cały osprzęt to praktycznie Shimano. Posiada wygodne siodełko i piękny biały kolor. Opony w rozmiarze 27,5 cala, nie potrzeba opon 29. Przynajmniej tak sądzi Miły. No i tutaj miejsce szóste. Kolejną osobą tego zestawienia jest Szymon. Szymon, pozdrowienia dla Ciebie. Wysłałeś mi najdłuższy opis, ale niestety całego nie mogę przeczytać, bo braknie nam czasu. Rower składany od podstaw razem z jego kolegą w garażu w wakacje 2017 roku. Właśnie według mnie o to w tym wszystkim chodzi, aby dzielić swoją pasję z innymi. Wracamy do opisu. Każda część była dobierana pod własne upodobania. Części, z jakich został zrobiony rower, były zarówno nowe, jak i używane. W planach jest jeszcze założenie pegów takich jak w BMX-ie. Rama to Crosssign DS2, amortyzator Dirt Jump 1, kierownica Funful On, top cap malowany przez jego kolegę, hamulec tył Shimano M447 hydrauliczny, przód Shimano Dor M615 również hydrauliczny i myślę, że tutaj tyle opisu wystarczy. Ciekawi Was, ile wyniósł go ten rower? 2300 zł. Szymon, wysłałeś. Miejsce piąte.
Kolejną osobą tego zestawienia jest Frosty. Frosty, pozdrowienia dla Ciebie. Jest to prawdziwa petarda. Frosty wysłał nam rower z 2017 roku. Jest to świetny rower enduro, świetnie on podjeżdża, a jeszcze lepiej zjeżdża dzięki systemowi Shapeshifter, który zmienia geometrię ramy. Frosty wysłał nam całą specyfikację tego rowera, ja wam ją po prostu wkleję, nie chcę sobie tutaj połamać języka wymieniając te wszystkie nazwy, ale powiem wam tylko, że waga rowera to około 13 kg, widelec RockShox, a resztę zobaczycie sami. Tutaj Frosty napisał jeszcze, że zdjęcia są jego autorstwa, no i o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Prawdopodobnie są to najlepsze zdjęcia w całej serii, szkoda, że jest ich tylko 3. Gdybyś wysłał jeszcze dwa zdjęcia na podobnym poziomie, prawdopodobnie byłbyś nie do pobicia. Daj znać w komentarzu, jakim sprzętem fotografowałeś, bo zdjęcia na pewno na wielu zrobią niesamowite wrażenie. Miejsce czwarte. Kolejną osobą jest Miłosz i Miłosz również serdeczne pozdrowienia. Wykręciłeś tutaj praktycznie najlepszą ocenę. Miłosz ma 15 lat, rower kupił na Allegro za 3000 zł. Jest z tej maszyny bardzo zadowolony. Uprawia on na niej downhill, bo po prostu ten rower został do niego stworzony. W rower nie zainwestowano zbyt dużo pieniędzy jak do tej pory. Rozmiar ramy MK aluminiowa, amortyzator RockShox, koła, czyli piasty, szprychy, obręcze Diamondback, tarcze 180, kierownica Raceforce, mostek też Raceforce'a, błotniczek Matt Peak, pedały Diamondback i przednia przerzutka Narrow Wide. Było jeszcze trochę tego opisu, ja go skróciłem, ponieważ nie może ten odcinek zbyt długo trwać, a tutaj ocena. Miejsce trzecie. Jest Michał i Michał, serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Chciałeś nam przedstawić rower Specialized Demo 8 z 2015 roku. Rower kupiłeś za 7000 zł około miesiąc temu. Michał używa go do downhillu oraz do skakania. Niestety w tym momencie rower został oddany do serwisu i nie może nim jeździć, niemniej te przesłane zdjęcia należą do bardzo ładnych i są to jedne z najlepszych zdjęć tego zestawienia. Wszystkie zdjęcia oczywiście są zrobione przez Michała i na live'ie ten rower zrobił na nas największe wrażenie. Mimo to... Miejsce drugie. Jest Marcin. Marcin, pozdrowionka dla Ciebie. Marcin ma 17 lat. Jeździ on Demo 8 z 2010 roku. Głównie służy do wypadu na trasy i zawody, do których został stworzony, czyli do downhillu. Rower był złożony przez poprzedniego właściciela. Koszt zakupu wyniósł 6000 zł. Wymieniona została kierownica na szerszą. 2 tygodnie przed wysłaniem zdjęć został zrobiony cały serwis roweru, który kosztował 1400 zł. Sporo. Marcin dodaje, że rower jeździ w Team Ninja. Posiada go od 2 lat i jest bardzo zadowolony. Nie pozostaje mi... No i zwycięzca, miejsce pierwsze. Kolejną osobą tego zestawienia jest Patryk. Patryk, serdeczne pozdrowienia dla Ciebie.
Patryk mieszka w Szczecinie i chciałby znaleźć się w tym odcinku. Oczywiście każda osoba, która wyśle zdjęcia, wystąpi w odcinku, jeżeli spełni wymagania z opisu. Patryk wysłał nam rower, którego rama to Octane One, mostek NS Bikes, kierownica tak samo, gripy Dartmoor. Hamulce w tym rowerze to hamulce Shimano hydrauliczne, wymienione 11 maja 2018 roku. Felgi w tym rowerze to Alex Rims, pedały NS Colony, tarcza w sumie nie wie, wymieniał ją razem z hamulcami, piasta Dartmoor oraz stery Cane Creeki. Zdjęcia według Patryka są dobrze wykonane, ponieważ jego drugą pasją jest fotografowanie. I w mojej opinii również zdjęcia są bardzo fajne. Zobaczymy, czy dzisiaj ktoś przebije Patryka ze zdjęciami. Ja daję mu to wszystko w tym podsumowaniu. Ja chciałbym Was zachęcić jeszcze do tego, żebyście wbili na mojego Instagrama, zostawili tam po sobie jakiś ślad, zaobserwujcie mnie, wbijcie również na moją grupę na Facebooku, wszystkie linki macie w opisie. Tak jak wspomniałem na początku, od przyszłego tygodnia ruszamy z sezonem drugim rowerów moich widzów, także czekam na Wasze zgłoszenia. Mam nadzieję, że zaprezentujecie równie wysoki albo i nawet lepszy poziom niż w sezonie pierwszym. W mojej opinii w sezonie tym nie zabrakło prawdziwych perełek. Wiele z rowerów naprawdę mnie zaskoczyło, niektóre zdjęcia stały na naprawdę bardzo fajnym poziomie. Trzymam za Was kciuki przy kolejnych zgłoszeniach, a tymczasem trzymajcie się, do usłyszenia.